Witam was w kolejnym odcinku Smite. Teraz powinna być e, lepsza jakość, ponieważ ustawiłem tysiąc dziewięćset dwadzieścia. No, może przycięło mnie trochę, wybaczcie. Teraz ustawiłem lepszą jakość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na siedem, na tysiąc dwadzieścia cztery bodajże. Jest, teraz nie będzie w takiej małej kratce, znaczy z boków pasków nie powinno być. Zagram sobie Ymirem, ponieważ nim jeszcze nie grałem. Totalnie go nie ogarniam, bo to jest tank, a ja nie lubię tanków, lubię off tanków, A D, jakiś Artemis lubię. No ale od czegoś trzeba zaczynać. Zobaczymy. Myślałem, że będzie mi tu lagowało. Zobaczymy, jak tu jest full. Medium, medium. Czemu mi się wszystko na medium ustawiło? Dobra, teraz nie będę zmieniał, później poustawiam. Miałem na full. Włączy, włączyłem nagrywanie, myślałem, że mam na, ustawione na tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Patrzę, mam ustawione na tysiąc dwadzieścia cztery. Mm, ustawiłem na to tysiąc dziewięćset, wyłączył mi się Smite. No i włączyłem go i najpierw ustawiłem tam to i potem włączyłem nagrywanie. Dobra. W następnym meczyku spróbuję wyższe, wyższą grafikę. Ale jakość powinna być lepsza. Ogólnie. Teraz się nie będę bawił, bo pewnie się wyłączy. Dobra. O kurde. Super. Nie, dobra, super. Zlagowało mnie. Zacięła mi się gra. Nie wiem dlaczego.
You have been slain.
Hmm, Ymirem będę strasznie lamić.
An ally has been slain. Double kill. An ally has been slain.
Nie, muszę jeszcze pokombinować z tym. Może to nie będzie zajebista runda, no ale chociaż coś będzie ze Smite'a. Nie lubię grać strasznie tankami. Chociaż niezły damage ma z tego drugiego skilla i z ultima. Ona tu gdzieś dżunglę poszła robić chyba. Popatrzę sobie. Aha. Właśnie. A i gdzie ona jest?
Your left tower is under attack.
A.
Ładnie. Ale ucieknie mi. Dobra, niech ucieka. Nie mam many, żeby ją gonić. I za słaby damage ma Ymir, on tylko do tankowania jest. Właśnie zauważyłem teraz, bo już dawno nie grałem w Smite'a, gram tylko jak nagrywam. I zauważyłem i wreszcie się doczekałem, że dodali Smite'a. Znaczy nie, nie Smite'a, co ja pierdolę, nową postać Thora. Się wszystko wali w głowie. Ja się tak, jak grałem pierwsze razy, tak patrzę, bogowie, bogowie, aby się przydał Thor. A patrzę, a Thora dodali. Ale to było pewnie oczywiste, że go dodadzą. Oj. Mm. No ja uciekam. Co, on ściany nie umie rzucać? Aha, pada. No ładnie.
You have slain an enemy.
No i znów zlagowało. Nie wiem, jak to będzie wyglądać na, na nagrywaniu, no ale dobra. Nie, tak mi się tylko w Smite'cie dzieje.
Your left tower is under attack.
W innych grach nie. Klatki też mam w porządku. Nie wiem, co jest. Nawet lepiej, ale nie, bo nie mam na full ustawione. Tylko rozdzielczość, a mi się na medium. Dobra, kit z tym. I tak fajnie wygląda. Że, aha, dobra, zrobimy go w bambuko. Aha. Ja muszę jakoś zorganizować ucieczkę ładnie. Dobra, zorganizowana ucieczka. Ładnie. Nie dogonią mnie, no. Ale nie ogary. Fajnie. No chodźcie. Ej, no za co tu mi nikt nie pomoże? Dobra, nie będę jej pisał. Idą pewnie tam do nich. Muszę patrzeć ukosem.
An ally has been slain.
Czy ich nie ma? Aha, tam są. Idzie Ymir.
An ally has been slain.
Już Kaylee dotarła.
Mhm. Mhm. Nie wiem, czy widzicie, ale w najfajniejszych momentach mnie zacina.
An ally has been slain. Your left tower is under attack.
Kurde, mogłem ich uratować. Nie, muszę coś z tym zrobić w następnej rundzie.
Your left tower has been destroyed.
No, Artemis nareszcie poszła na swoją linię. A może przez tą aktualkę, co teraz była i tak się dzieje. Na razie to jeszcze beta. Więc mogą być różne błędy.
Your right tower is under attack. Your middle tower is under attack.
Teraz spróbujemy ich zajść ich od tyłu, jak się pojawią.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Czy mnie znów nie zlagowało. Ale chociaż nagrywanie się. No to pewnie jak nagrywanie idzie dalej, no to pewnie zacina się gra, a nie komp cały. Oj.
An ally has been slain.
No chodź, Artemis, chodź. Wbijamy na nich.
Your left tower is under attack.
Ale mało mu odebrało H P. Słabizna.
Get out of this.
Słabe to było. Aha. Fajnie, dobra, ja tankuję. O kurde, ale ja tankuję fajnie. Dobra, Sunio, ja tankuję. Pada. Ale laker. Goń go. Ucieknie. Słaby damage ma. O kurde, Bastet. Uciekamy. O, tu jest nasza Ke- Kelly. Dobra, ja uciekam. Ścianę walnę, żeby było efektowniej. Zasunięcie mej ucieczki.
Mhm, trochę mi jeszcze brakuje. Szósty, aha, to ja mam najmniejszy level, a i tak się nieźle trzymam.
Your middle tower is under attack.
Jakie staciki mam? jeden, jeden, zero, dobra. Poza tym jestem tankiem.
Your right tower is under attack.
Dobra, jest ultim. Jest ultim, jest impreza. No chodź. Kurde, ale szkoda, że nie trafiłem. Teraz chodźcie z boków, róbcie gangi i tak was skoszę. No, jedziemy tego dziadziusia. Żeby nam ktoś tutaj nie zgangował. No dawaj, Artemis, Jezu. Co to odwalasz, by padł ładnie dziadziuś. No idziemy na niego. Ucieknie. Nie wiem, co tam robi ta Artemis. Oj, gonią mnie. Ciekawe, czy mnie widzą, jak mnie goni to. Pewnie widzą. O, tutaj ktoś ucieka. Aha, padła.
Your team has destroyed a middle enemy tower. An ally has been slain. Your right tower is under attack.
Tam ktoś po dżungli łaził. Oj, fajnie, teraz już mi się nie przycina.
An ally has been slain.
Me gusta.
Your right tower has been destroyed. Your middle tower is under attack.
Mhm. Ale ładny damage teraz. O, jeszcze ta. Ale nie, to ona jest. Myślałem, bo od tyłu mnie zaszła. Dobra, szybciej chcę mieć tego. Pada. No. Dobra.
You have been slain.
Bakurę zobaczymy sobie.
You have slain an enemy.
Fajnie ucieka.
Your right tower is under attack.
Fajnie się tutaj gra A D. W ogóle fajnie się postaciami gra. Ale szybciej nudzi się niż LOL. Nie wiem jak komu, ale mi tak.
An ally has been slain.
Dobra, zgangujemy sobie tego dziadziusia. Jeśli się uda. Oj, Ymir. Dobra, zasłonimy się. Ucieczka. Godna mistrza. Oj, on jest mocniejszy. Ej, nie wybuchnie. Albo wybuchło. A, już mnie nie dogoni. No chodź. No co?
Your middle tower is under attack. Your middle tower has been destroyed.
No i co? Oj, pusznęli. Niedobrze. A, tam jest Artemis, dobra. Aha, dobra. Ładnie ich wszystkich wziąłem. O, kurde, dobra, ja cofam. Artemis tam długo sama nie wytrzyma. O, idzie ta.
An ally has been slain. Your middle tower is under attack.
No, stawiaj. LOL. Jaka głupia. Rozpierdalam. Dobra, przytrzymałem ją trochę.
An ally has been slain. Your middle tower is under attack.
Szybciej? No, wiedziałem, że ucieknie tak. No jak teraz uciekniesz, dziecinko? Aha, dobra. No chyba, że tak. Ej, no co oni robią? Jeden awkuje czy co? W ogóle nie widzę, żeby tutaj team nasz łaził.
Your middle tower has been destroyed.
No fajnie, znów się ścięło.
An ally has been slain.
Hmm. F sześć, yes. Yes, yes, yes. O, poddaliśmy się chyba. Czy jak to jest? Trzy, trzy chyba muszą być, wystarczy.
Your right tower is under attack.
Nie, musi się pewnie głosowanie do końca skończyć. Jak będzie więcej, to dobra. Dobra, już chyba koniec jest tego. Nie, nie poddaliśmy się. Też musi być cztery. Chyba dodali, bo przedtem ostatnio było, że... Jak tam staty? dwa dwa zero. O, siedem dwadzieścia, fajnie. Aha, dobra. Nasz team jest srogi.
An ally has been slain.
Bym zrobił, ale pewnie sam nie zrobię tego bossa w wulkanie. Lol, nie mogłem tego dziedziusia ubić. On jest cienia, tylko damage ma mocny. Hmm, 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 dobra. Oj, Wukong, Wukong.
Your right tower is under attack.
Aha, Rem mnie goni.
Your right tower has been destroyed.
Albo nie goni, on tam poszedł.
An ally has been slain.
Hmm. O, zabiłem? Nie, on mi zabił. Lol, nie trafił. No chodź.
Bear down upon you.
No chodź.
An ally has left the game.
O kurde, jaki on jest mocny. No nie. Kurde, nie zrobił. Nie zro... A, który on ma level? piętnasty, ja dziesiąty, aha. To wszystko zrozumiałe.
You have been slain.
Jak tu dać surrender settings? Nie. A, tu jest surrender. Aha, jeszcze nie można.
An ally has been slain. Your left tower is under attack. Your right Phoenix is under attack.
Kaylee pewnie afkuje. No właśnie.
Your right Phoenix is under attack.
Oni za wielki level mają.
Your right Phoenix has been destroyed.
Oj, Feniks już nasz. Jak ja mam z tego damage? trzysta siedemdziesiąt. O nie, nie afkuje? Czy afkuje? Gdzie ona jest?
The heat bears down upon
Oj, tutaj są, dobra. A idzie ktoś za mną w ogóle? Aha, jest Artemis. O, ładnie, ładnie.
Dobra, jedziemy za dzidziusiem. Aha. Padam. Za dużo mnie goniło, a mój team to co? Gdzie ja jestem?
You have been slain.
Na mapie pokazuje w ogóle, gdzie padłem? Pada, za wielkie levele mają. Surrender. Mhm, dobra.
An ally has been slain.
Dwa do dwóch.
An ally has been slain. Your middle phoenix is under attack. Your left tower is under attack. Your left tower has been destroyed.
Dobra, włazimy. Kurwa, jak ja to użyłem. O Jezu, ale mi H P zjechał.
Your left phoenix is under attack.
Ale zabrało im... Aha, nie zabrało im H P. Dobra, jestem lama, nie umiem grać Ymirem.
Your left phoenix is under attack.
Ymir to gówno, nie postać.
An ally has been slain. An enemy has left the game.
Ucieknie, pewnie. No, ucieknie. I teraz się cofnie do tyłu. Lol, co ona odwala? Ten Wukong też ma niezłego cela.
Your middle phoenix is under attack.
Mhm.
An ally has been slain. Your right phoenix is under attack. Your right phoenix has been destroyed.
Dobra, wkracza Ymir.
Your left phoenix is under attack.
Jak tam itemki? Dobra, jeszcze trochę brakuje. Turu tu. No. Team, halo. No kurwa, ale wkurwia mnie ten ult.
Your middle is under attack. Your middle phoenix is under attack.
Dobra, padła i tak. Mam dwunasty level.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Your middle phoenix has been destroyed.
Już nasz Minotaur będzie padał. Nie wiem, po co mamy grać, jak mamy staty osiem trzydzieści dwa.
Is under attack. Your left phoenix has been destroyed.
Ile? tysiąc dwieście czterdzieści pięć, aha. O, cooldowny mam.
An enemy has been slain.
Potem.
Your middle tower is under attack. An ally has been slain.
Co ja odwaliłem? Aha. Fajnie, dobra, nie, muszę to jakoś wykorzystać. Że mam mało życia. Mm.
An ally has been slain.
Dobra. Nie udało mi się coś postawić. Jakie mam epickie staty? dwa sześć jeden, wygórowane. Z takim teamem wiadomo, jak się gra. Dobra, dobra, no to yy, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, wyczekujcie następnych odcinków.